Hejka, tu Werka. Witam Was w pierwszym odcinku mojego podcastu. To dosyć zabawne, ale czuję tremę sama przed sobą. A dodam, że jestem w pokoju sama z moim małym mopsem. Część z Was może mnie kojarzyć z Instagrama Werka tworzy, gdzie daję upust swojej kreatywności. Tworzę kolaże, prowadzę sklep z kolażami, który podlinkuję do odcinka. A co? No to lecimy z pierwszym tematem. Czy Nicki Minaj jest artystką? Może skupmy się na początek na definicji słowa artysta. No więc według słownika języka polskiego artysta to człowiek uzdolniony, tworzący dzieła, na przykład malarz, kreujący jakąś rolę, na przykład aktor lub wykonawca utworu muzycznego, na przykład piosenkarz. Ale co tak naprawdę oznacza to określenie uzdolniony? Kto albo co o tym decyduje? Ilość sprzedanych płyt, ilość wyświetleń, popularność? W takim razie nie liczy się w ogóle proces twórczy, tylko sam efekt końcowy. Czyli tak naprawdę artystą mogą być tylko jednostki wybitne w swoim fachu. Ja się z tym nie zgodzę. Mam wrażenie, że inaczej też podchodzi się do pojęcia artysty w różnych dziedzinach sztuki, bo o ile w muzyce potocznie mówi się o wokalistach artyści, tak w sztuce wizualnej na miano artysty zasługują tylko elity, bo o ile Leonardo da Vinci jest bez wątpienia dla wszystkich artystą, tak już Pollock czy inni reprezentanci sztuki współczesnej już są dla innych artystami, ale w cudzysłowie. Moim zdaniem nie powinno być tak, że to osoby trzecie określają kogoś mianem artysty, tylko że my sami powinniśmy mieć odwagę tak o sobie mówić. Nie traktować tego określenia tak śmiertelnie poważnie. Artysta tak naprawdę drzemie w każdym z nas. Najważniejszy moim zdaniem nie jest efekt końcowy, ale proces twórczy. Zamysł artystyczny, myśl przewodnia, wyobraźnia, pasja tworzenia. To wszystko jest niewidoczne dla osoby postronnej. Ona widzi tylko sam efekt. Efekt, który często jest wynikiem wielu godzin praktyk, wprawy, ale też talentu. Biorąc pod uwagę te czynniki, myślę, że śmiało mogę siebie nazwać artystką. Może nie tak wielką jak Leonardo da Vinci czy inni znani twórcy, no ale na swój sposób, czemu nie? Ośmielę się nawet powiedzieć, że skoro ciebie zainteresował ten temat, to ty również możesz być artystą. Skoro tematy około kreatywne są czymś, co cię interesuje, znaczy, że chcesz się w jakiś sposób rozwijać. Jest to w kręgu twoich zainteresowań. Być może wykonujesz rękodzieło, piszesz kreatywnie, albo możesz nawet nie tworzyć, ale z wypiekami na twarzy obserwować obrazy innych znanych artystów. Może jesteś melomanem? Daj znać w komentarzu, chętnie dowiem się, czym się zajmujesz. Wiecie, co długo nie pozwalało mi tak o sobie mówić? Porównywanie się do innych twórców. To jest najgorsza rzecz, jaką można sobie wyrządzić. W ogóle porównywanie siebie na jakiejkolwiek płaszczyźnie życia nie jest niczym dobrym. A w tworzeniu jeszcze jest taka pułapka, że my porównujemy swój efekt końcowy z czyimś efektem końcowym, nie widząc jego drogi projektowej, o której wcześniej mówiłam. Także, nie wiem, możemy porównywać swoją pracę, którą wykonaliśmy w dwa dni, z czyjąś pracą, która powstawała tak naprawdę, nie wiem, dwa lata. A teraz zastanówmy się, czy pani Nicki Minaj jest artystką? Znalezienie odpowiedzi na to pytanie wcale nie będzie takie proste, ponieważ brakuje nam pewnych danych. Nie wiemy tak naprawdę, jak przebiega cały proces twórczy artystki, ile ona ma tak naprawdę wpływu w to, co powstaje. No ale spróbujmy przeanalizować jeden z jej utworów. Moja anakonda nie. Moja anakonda nie. Moja anakonda nie, chyba że masz bułeczki. Przyznacie chyba, że brzmi to dość tajemniczo.
Postanowiłam podejść do tego profesjonalnie i przeanalizować, co autorka mogła mieć na myśli. Otóż znalazłam na akademii ducha kropka p l, że wśród Indian powszechna jest przepowiednia o czarnym wężu. Starzy Indianie przestrzegają przed tym, by czarny wąż nie wpłynął w życiodajną wodę, bo skończy się to śmiercią naszego świata. Nie dotyczy to tylko środowiska naturalnego i ropy naftowej, która niedawno zagrażała indiańskim terenom okolic Dakoty. W tej przepowiedni chodzi o naszą wodę, nasze emocje. A co z tą bułką? No więc sprawdziłam w senniku, że bułka oznacza szczęście i błogosławieństwo, a także sukces zawodowy i dobre zdrowie. Podsumowując, ten fragment mówi o walce ze złymi emocjami ku szczęściu. I wyobraźcie sobie, że cały świat myśli, że to piosenka o seksie, a Nicki Minaj tworzy ją z myślą właśnie o tej metaforze. I co? Byłoby nam wszystkim trochę głupio, śmiejąc się z niej jako artystki. Myślę, że jest jedną z najbardziej wyróżniających się wokalistek, a to też nie jest rzeczą łatwą. Bardzo mocno weszła w swoją rolę i to też jest moim zdaniem sztuka. Wiadomo, że za jej wizerunkiem, piosenkami, teledyskami stoi sztab ludzi. No ale nie wiemy tak naprawdę, w jakim stopniu ona ma wpływ na całokształt. No dobrze, a chciałabym wziąć na tapetę jeszcze jedną osobę. Nie powiem jeszcze, czy według mnie to artysta, czy nie. No więc z naszego podwórka Gracjan Roztocki. Jeśli ktoś jeszcze nie zna tej osobowości, proszę zrobić pauzę, włączyć YouTube'a i wpisać Gracjan Roztocki Kupa. Tak, dobrze słyszycie. Już w analizę tekstu tej piosenki nie będę się bawić. Załóżmy, że to po prostu przepowiednia na dwa tysiące dwudziesty rok. Że to taki hymn, który idealnie się wpasowuje w wszystko, co się teraz dzieje. No dobrze. No więc tak, mamy Gracjana Roztockiego, który pisze sam teksty, sam jest odpowiedzialny za swój wizerunek, w ogóle cała jego gestykulacja, głos. No, Cóż, jedna osoba potrafiła wykreować siebie w taki, a nie inny sposób. Także w zestawieniu z panią Nicki Minaj, no na pewno punkt dla pana Gracjana. Moim zdaniem zasługuje on na miano artysty. Widać, że to, co tworzy, sprawia mu przyjemność. No, zabiera na pewno dużo czasu, ma jakiś pomysł na siebie. Nie można o nim powiedzieć, że jest internetową bezosobowością, tak jak wielu celebrytów. On, przynajmniej w przeciwieństwie do niektórych, wywołuje, przynajmniej u mnie, tylko pozytywne emocje. Niech ten odcinek będzie takim naszym wspólnym początkiem nowej przygody w odkrywaniu kreatywności, bo uważam, że do tego nie trzeba żadnych podręczników, kursów czy wykształcenia, bo kreatywność, tak samo jak pewność siebie, powinniśmy odnaleźć w sobie. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś Wam w tym pomóc. Przyznam, że ja zaczęłam nagrywać ten podcast głównie dla siebie, ponieważ zajmuję się głównie sztuką wizualną. Stwierdziłam, że dobrze mi zrobi, <laughs> jeśli wyćwiczę umiejętność porządkowania myśli, bo mówienie nie jest może jakąś moją specjalnie mocną stroną, ale uważam, że pomoże mi się rozwinąć, bo tak naprawdę myślę, że to otworzy też również dla mnie nowe drzwi, które pomogą mi rozwijać się w różnych dziedzinach sztuki. Może w jakiś sposób też pomoże mi to w rozwijaniu sztuk wizualnych. Tak naprawdę nie wiem, nie dowiem się, dopóki nie spróbuję. Mam nadzieję, że będziecie mi kibicować i towarzyszyć w kolejnych odcinkach. A na koniec chciałabym polecić Wam kilka rzeczy. Jedną z nich jest moje odkrycie audio. Jest to serial Lalka, serial audio, którego możecie posłuchać na Empik Go. Jestem nim naprawdę oczarowana. Jest wspaniała gra aktorska, dźwięk trzy D. Jedynie co mnie troszeczkę tam irytowało, to głos Barbary Kurdej-Szatan. No, nie bardzo mi pasowała, no ale posłuchacie i sami ocenicie. Kolejna rzecz to Coś, co poleciła mi moja koleżanka z pracy, którą pozdrawiam. Jest to na YouTubie Influencer Live Wrocław. Czyli jest to konferencja dla influencerów, która no, ze względu na to, że mamy czasy takie, jakie mamy, jest online. Czyli można jakieś plusy w tej sytuacji znaleźć. No więc tak, polecam. Jest tam, z tego co widzę, dwanaście nagrań. Każdy z nich trwa minimum dwie godziny. No i są podzielone na bloki tematyczne, czyli na przykład wywiady, TikTok, social media, podcasty, Instagram, parenting. Zresztą zobaczcie sami. Mi póki co najbardziej się spodobał wykład Justyny Mazur, która prowadzi podcast Piąte nie zabijaj. Naprawdę było to takie bardzo życiowe, nie tylko właśnie pod względem pomocne przy tworzeniu podcastów, ale moim zdaniem warto, żeby każdy z Was tego posłuchał. Justyna ma bardzo miły głos i wydaje się naprawdę miłą, inteligentną osobą. Dlatego tym miłym akcentem kończę. I do usłyszenia!